Sobota, 29 tydzień zwykły. Pierwsze czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian zaczyna się od bardzo mocnego zdania. Teraz dla tych, którzy są w Chrystusie Jezusie, nie ma już potępienia. I tłumaczy potem Paweł, że kiedy żyjemy w Chrystusie, to dążymy w stronę ducha. Kiedy dążymy w stronę ciała, to wtedy dążymy w stronę grzechu, w stronę śmierci. A więc jest w człowieku jakaś walka, można powiedzieć, w dwie strony. Albo idziemy w stronę ciała, albo w stronę duchową. A jeśli idziemy w stronę duchową, jeżeli należymy do Chrystusa, to nie ma dla nas potępienia. Bardzo mocne zdanie, bo to jest jedno z takich zdań, które daje nam pewność zbawienia. Tak jak Jezus mówi w innym miejscu, kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony. Albo kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. To są takie zdania, takie słowa, które dają człowiekowi bardzo, bardzo dużo nadziei, pomimo grzeszności naszej, pomimo tego, że wiele rzeczy nam się nie udaje, to wiemy doskonale, że im bardziej będziemy się trzymać Chrystusa, im bardziej będziemy się Jego trzymać, tym bardziej możemy być pewni zbawienia. Pewność zbawienia wynika z bliskości z Chrystusem, pewność zbawienia wynika z Jego miłości, pewność zbawienia wynika z tego, że człowiek wie, że my sami nie jesteśmy w stanie przenieść nasze życie na tamten świat, ale Jezus potrafi naprawdę, naprawdę wszystko. Psalmista zwraca uwagę też na inną rzecz, o której czasem zapominamy, że wszystko, co na tej ziemi mamy, to w jakimś sensie nie jest nasze, my jesteśmy tylko dzierżawcami. I zaczynają się te słowa psalmu: do Pana należy ziemia i wszystko, co ją napełnia, świat cały i jego mieszkańcy. A więc cała ziemia, wszyscy ludzie należymy do Pana Boga. Tego nie zrozumieli pasterze świń, które wpadły do jeziora po tym, jak Jezus uzdrowił opętanego z Gerazy i złe duchy wyszły z opętanego i weszły w świnie i świnie się wszystkie potopiły i pasterze mówili do Jezusa, żeby odszedł z ich granic. No wcale się nie dziwimy, jakby ktoś rozwalił komuś biznes 2000 świń, no to byś się bał, miałbyś do niego pretensje, żal, albo byś go nawet ciągnął po sądach, bo oni nie wiedzieli, że to jest właściciel stada, że to jest ten, do którego wszystko należy. Dopóki, jeśli człowiek ma taką świadomość, że jestem tylko dzierżawcą, że właścicielem tego, co mam, jest Pan Bóg, to zanim będziemy wydawać pieniądze, zanim będziemy cokolwiek robić, to się głęboko będziemy zastanawiać, czy Jezus tego chce, czy On byłby zadowolony z tego, że to używamy w ten czy w ten sposób. Nie zapomnijmy, że On jest Panem wszystkiego i właścicielem wszystkiego i każdy pogrzeb jakoś przypomina o tym, że nie weźmie żaden człowiek nic z tego, co ma na tym świecie materialnego, na tamten świat.
Ewangelia opowiada znowu bardzo trudny fragment, bardzo trudny moment, kiedy dowiadują się o tym, że Piłat zmieszał z krwią ofiar Galilejczyków, a więc ich wymordował. No i wydaje się, że może Jezus będzie współczuł, albo Jezus powie, że no, Piłat jest niedobry, albo Jezus powie, wiecie co, no musimy zrobić rewolucję i wyzwolić nasz kraj od tych ciemięzców. A Jezus mówi rzecz bardzo dziwną, absurdalną. Jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. Tak samo wspomina o 18, na których zawaliła się wieża w Siloe. Znowu nie mówi, że to był tragiczny wypadek, tylko jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. Wydaje się, że chyba my za mało wierzymy w to, że jest możliwość tego, że zginiemy. Z jednej strony mówiliśmy sobie dzisiaj na początku o tym, że jest pewność zbawienia, a z drugiej strony za mało mamy świadomość, że ta pewność zbawienia jest dla tych, którzy uwierzą w Chrystusa, którzy się nawrócą, że jeżeli się nie nawrócimy, jeżeli nie będziemy trzymać się Chrystusa, to naprawdę katastrofa może być o wiele większa niż zawalenie w tej wieży w Siloam, czy zabicie tych Galilejczyków. I tu jest chyba największy problem. Gdybyśmy uwierzyli, gdybyśmy mieli świadomość tego, że po śmierci może być naprawdę źle z nami, to byśmy się zabrali za nasze życie. Problem jest w tym, że wielu z nas, czy bardzo często nie wierzymy. Po prostu nie wierzymy, że Pan Bóg może nas ukarać, że Pan Bóg jest zbyt dobry, żeby nam zrobił krzywdę, że Pan Bóg przecież nie pozwoli na to, żeby Jego dzieci cierpiały. Nie wierzymy w to, że może być po śmierci źle. Dlatego nieraz zachowujemy się tak, jakbyśmy prosto szli w stronę własnej, osobistej tragedii. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.